Wyładowywanie węgla cały czas trwa. Taki smaczek na dzisiaj. Chcieli się to macie. Od strony Piły wjeżdża pociąg spółki TL, pociąg spółki Polregio na czele z EN57XX, nie wiem jakie numery. Relacji Piła Główna, prawdopodobnie Bydgoszcz Wschód. Ale zaraz zobaczymy na tablicach kierunkowych. A tam z tyłu nadal pracuje PKP Energetyka. Naprawiają prawdopodobnie sygnalizator. No i wjeżdża pociąg Regio na czele z EN57, tylko nie wiem jaki numer. <clears throat> Pociąg wjeżdża w tej chwili na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Na tor drugi przy peronie. No, na tor trzeci. Nie, drugi, drugi. Ha! RP1. Aha, to jestem wmalowany jak tygrysich. Ten, który leciał na Białą Śliwie o 13. Bydgoszcz Główna. EN57 2073 RB. Ha, ha, ha. RP1 na sam początek. EZ relacji Bydgoszcz Główna, relacji Piła Główna, Bydgoszcz Główna. <clears throat> Taki smaczek dzisiaj. Najpierw TLK, a teraz Regio. Taki ze smaczek. On trąbnął RP1 mi specjalnie chyba na nagraniu. <laughs> Tam pracuje ciągle PKP Energetyka. Aha. Co?
Idziemy, nie będziemy czekać, bo nie znowu
Koniec nagrywania. Dziękuję za uwagę, cześć.